Kardynał Stefan Wyszyński był wielkim kapłanem, był wielkim mężem stanu, był ojcem narodu, nawet można powiedzieć nauczycielem narodu, ale jednocześnie był bardzo bliski każdego człowieka. Dzisiaj niektórzy uważają niesłusznie i coraz częściej odwracają się od tego, że był ze spiżu. Był ze spiżu, jeśli chodzi o walkę o wolność Kościoła, o miejsce Boga w sercach Polaków. Ale jednocześnie był niezwykle ciepły, niezwykle bliski każdego człowieka.
Czas to miłość.
Stefan kardynał Wyszyński, prymas Polski, to jest prymas, który został powołany na tą stolicę prymasowską w bardzo trudnym okresie dla dziejów Polski. To był 48 rok, rok wielkiej walki z Kościołem. Polska ledwie wyszła z tej II wojny światowej, a wpadła, jak to się mówi, z deszczu pod rynnę, bo pod okupację sowiecką. I wtedy właśnie Stefan Wyszyński, wcześniej biskup Lublina, zostaje prymasem Polski. To były tak trudne czasy, że w drodze na swój ingres, czyli na objęcie katedry, już szykowano zamach na jego życie. Na szczęście nie wyszło, ale mówię po to, żeby powiedzieć, jaki to był trudny czas.
Próbowano wprowadzić system komunistyczny, który przede wszystkim jako główne założenie zwalczał Boga, zwalczał religię. Wielu kapłanów zostaje aresztowanych, wiele kościołów zostaje zamykanych, zakony, seminaria.
I 53 rok to było apogeum walki z Kościołem. Był taki dzień, kiedy do prymasa wręcz kolejka się ustawiła przełożonych zakonnych. Jedni mówili: ojcze ratuj, zabrali nam wydawnictwo, ojcze ratuj, zabrali nam szkołę, zabrali nam to, zabrali nam to, co to teraz będzie? I ten prymas Wyszyński, który już był odcięty od Watykanu, już nie można było jeździć do Watykanu, był właściwie, można powiedzieć, samotny, mówił, uspokajał, nie bójcie się, nie wiem, co będzie, ale wiem, kto jest. Jest Bóg, a my w Nim.
We wrześniu 1953 roku zostaje aresztowany. 3 lata odosobnienia, pilnowania przez ogromną ekipę strażników, bez sprawy, bez sądu, bez wyroku. Przychodzi rok 56. W Polsce zaczynają się niepokoje, najpierw w czerwcu, potem w październiku, ale w międzyczasie 26 sierpnia na Jasnej Górze ma miejsce niezwykłe wydarzenie, które skupia około miliona Polaków. Są to jasnogórskie śluby narodu polskiego, napisane w wielkiej tajemnicy w więzieniu przez księdza prymasa i złożone przez naród na Jasnej Górze.
Milionowa rzesza, absolutnie ponad milion ludzi tutaj się zebrało. W promieniu ponad kilometr we wszystkich stronach byli ludzie, głowa przy głowie. To było niepowtarzalne. Więc oni wszyscy wołali: Królowo Polski, przyrzekamy. Obieramy Maryję na nowo Królową Polski. To jest dzieło właśnie prymasa.
Rosyjskie wojska podobno były w okolicznych lasach przebrane nawet w cywilne ubrania. Nikt się nie odważył zaatakować ludzi, nikt nie odważył się rozgonić tego towarzystwa i te milion osób ślubowało.
2 miesiące później ksiądz prymas wychodzi z więzienia. Śluby jasnogórskie stają się taką kanwą 9-letniego przygotowania do rocznicy tysiąclecia chrztu Polski w roku 1966. Nieustannie odwołujemy się i do kolejnych przyrzeczeń ślubów jasnogórskich, ale również do tego aktu, który miał miejsce 3 maja 1966 roku. Do aktu oddania Polski w macierzyńską niewolę miłości Matce Najświętszej za wolność Kościoła w Polsce i w świecie.
Wlewał tego ducha nadziei. Ludzie wychodząc z odpustu jasnogórskiego, najczęściej 15 sierpień, 26 sierpień, wychodzili pełni nadziei, że zwycięstwo jest murowane. Bo on mówił, zapamiętałem takie słowa: dzieci Boże, dzieci moje, taki miał zwrot. Bądźcie spokojni o losy Kościoła w Polsce, dlatego że ja pierwszy odpowiedzialny za te losy Kościoła jestem spokojny.
Bo losy Kościoła w katolickiej Polsce złożyłem w matczyne ramiona Dziewicy Wspomożycielki Jasnogórskiej Pani. A to są ramiona Panny Możnej, tej, która zwyciężyła i zwycięża. To była bardzo często taka jego domena. Zwyciężyłaś, zwyciężaj. I ludzie wychodzili właśnie z odpustów, z tych nabożeństw, z taką właśnie otuchą, że kiedyś komuna musi paść, kiedyś musimy otrzymać wolną Polskę, bo nasz jesteśmy w ramionach Matki Bożej Jasnogórskiej Królowej Polski.
Zawierzył cały naród przez ręce Maryi ku Bogu, czyli zabezpieczył, jak powiedział, ten naród polski, swoją ojczyznę w najbezpieczniejsze dłonie Maryi. I mi się wydaje, że właśnie Maryją uratował wiarę narodu w Polsce. Możemy to spojrzeć, jak to się działo u sąsiadów. Tam Kościół był przetrzebiony, tam Kościół krwawił, u nas też krwawił, ale tam rzeczywiście krwawił i umierał. Na Zachodzie z innych przyczyn umierał. A w Polsce, choć cierpiał, choć był męczeński, jednak rósł w siłę i później zaowocował wielkim pontyfikatem Jana Pawła II.
Wydaje mi się, że jest to w ogromnej mierze zasługa tych lat pracy, ale również cierpienia, wiary księdza prymasa Wyszyńskiego. To zresztą podkreślił Jan Paweł II kilka dni po swoim wyborze na stolicę Piotrową. Nie byłoby papieża Polaka, gdyby nie było twojej wiary, mówił, zwracając się do prymasa, twojego cierpienia, twojego zawierzenia bez reszty Matce Najświętszej. Dla mnie najważniejsza jego nauka to to, że uczył nienawiść zwyciężać miłością. Powiedział to już w 1966 roku, właśnie w okresie milenium, podczas uroczystości przeżywanych w Warszawie, kiedy, może nie wszyscy pamiętają, obraz Matki Bożej został przez władzę zatrzymany, właściwie aresztowany i przez 6 lat nie mógł wędrować po parafiach. Kiedy księdza prymasa obrzucano obelgami, wyzwiskami, kiedy krzyczano precz do Rzymu, on mówił: zwyciężył, kto miłuje, kto nienawidzi, przegrał. Zwyciężył, choćby leżał zdeptany, kto miłuje. Nienawiść zawsze przegra.
W roku 1967 Stefan Kardynał Wyszyński zaproponował społeczeństwu polskiemu w liście na Wielki Post ABC Społecznej Krucjaty Miłości. Jest to program, który jest aktualny także dzisiaj. Jest to program na całe życie i na nasze życie codzienne. Jest to program, który buduje ducha miłości, ofiary, braterstwa, przebaczenia, wzajemnego szacunku. Program, który jest potrzebny nam dzisiaj, szczególnie w naszym społeczeństwie. ABC Społecznej Krucjaty jest możliwością dania świadectwa o miłości, dania świadectwa miłości, w którą wierzymy, tak żeby nasza wiara nie była martwa, tylko żeby nasza wiara była przyobleczona w uczynki. Tutaj słowo krucjata znaczy wyprawa i kojarzy nam się z wyprawą przeciwko czemuś i przeciwko komuś. Ksiądz Stefan Kardynał Wyszyński zaprasza nas, żeby to była wyprawa po coś, wyprawa po kogoś, o kogoś, żebyśmy zawalczyli o miłość i o ducha miłości w nas samych i w naszym najbliższym otoczeniu, w rodzinie, na uczelni, w szkole, w pracy, tam gdzie jesteśmy, żebyśmy mogli dać świadectwo tej miłości, która nas ukochała, czyli Panu Bogu.
Kiedy zaczynałam pracę zawodową, to poszłam do księdza prymasa, poprosiłam o błogosławieństwo, bo bardzo bałam się tej pracy. Ksiądz prymas wysłuchał mnie tak cierpliwie bardzo, detalicznie dopytał, czego ja się boję, dlaczego się boję, no i długą rozmowę przeprowadził ze mną, a potem na koniec mi powiedział: idź i kochaj. I te dwa słowa towarzyszą mi do tej pory, <laughs> bo to był dla mnie taki <clears throat> program po prostu na życie, nie tylko na pracę zawodową, ale na życie. I jak robię sobie rewizję sumienia, to właśnie to pytanie szczególnie o tą miłość, czym jest, co to znaczy kochać. Ciągle mi to pytanie nurtuje. I czy kocham? Odnośnie definicji czasu, to była taka ciekawa wypowiedź księdza prymasa. Mówił tak: ludzie mówią, czas to pieniądz, a ja wam mówię, czas to miłość. I jeszcze do tego dodał, tyle jest wart czas, ile jest w nim miłości. Więc dla mnie to był po prostu też program. Tyle jest wart czas, ile jest w nim miłości. I jeżeli tracę czas, to zawsze mam bardzo wielkie wyrzuty sumienia. Myślę, że to wpłynęło na moją duchowość.
Prymas Wyszyński miał takie powiedzenie, że nie możesz dać tego, czego nie masz w sobie. Nie możesz dać tego, czego sam nie masz. Dlatego zapraszał nas, żebyśmy czerpali z tego, co jest dobre. Zapraszał, żebyśmy czerpali z miłości, wzajemnego szacunku, pokoju, tego wszystkiego, co nam daje Pan Bóg w swoim słowie, w swoim przesłaniu, w Ewangelii. Więc naszym zadaniem jako ludzi jest czerpać z tego, co jest dobre, co może budować. Nie to, co może niszczyć, rujnować, tylko to, co możemy stworzyć nowego, dołożyć do tego, co już jest dobre. I dla mnie to jest też takie przesłanie na całe życie, żeby spędzać tak czas, tak pracować, żeby to było ku pożytkowi, żeby ten czas nie był stracony, żeby moja praca przynosiła pożytek i nie tylko mi, ale też innym, bo też ksiądz prymas miał takie przeświadczenie, jako ten społecznik, że nikt z nas nie żyje dla siebie. Jeżeli żyjemy, to żyjemy dla innych i tym, czy zostaliśmy obdarowani, tak jak w tej przypowieści o talentach, to tym mamy się dzielić i to pomnażać. A to się nie dzieje inaczej, jak właśnie wśród ludzi. Że to jest najlepsza droga w realizacji swojego powołania, jakiekolwiek by ono nie było, żeby być wśród ludzi i dla ludzi.
To, co mnie najbardziej fascynuje, zastanawia, to jego wezwanie do pracy nad sobą. Do tego, żebyśmy nie poprzestawali na tym, jaki ten świat jest. Żebyśmy ten świat próbowali zmieniać. I każdy może to uczynić. Ksiądz prymas mówił o wysiłku, który każdy człowiek musi w swoim życiu podejmować. I to jest realne. Na co dzień mogę zmienić świat, bo mogę zmienić siebie, swoje nastawienie wobec innych ludzi, bo mogę oddziaływać na drugiego człowieka, rozmawiając z nim, dyskutując, docierając, pytając, otrzymując odpowiedzi, pomagając mu albo oczekując pomocy od niego. I to jest realne, że proste czynności wpływają na to, że my zmieniamy świat.
Spotkałam księdza prymasa po raz pierwszy, kiedy miałam 14 lat. Było to wydarzenie dla mnie wielkie. Wielki Czwartek w katedrze warszawskiej. Zobaczyłam wielkiego prymasa, który szedł w procesji, płynął, jako wydawało mi się wielki książę Kościoła, który wyszedł na ambonę, powiedział wspaniałe kazanie. I potem Poszedł, żeby umywać nogi 12 starcom, tak jak przewiduje liturgia Wielkiego Czwartku. Dla mnie w tamtym momencie to był szok. Tutaj ten wielki człowiek, a tutaj klęka przed starszymi panami i całuje ich nogi. Najpierw pomyślałam sobie, no każą mu, taki jest zwyczaj. A potem zrodziła się we mnie refleksja, a może jest coś więcej w tym geście. Może on rzeczywiście tak szanuje drugiego człowieka, że jest gotowy przed nim uklęknąć, że jest gotowy ucałować mu stopy. I ten moment był bardzo ważny w moim życiu, bo on sprawił, że mimo iż byłam wierzącą, praktykującą osobą, zupełnie inaczej spojrzałam na sprawy wiary, zupełnie inaczej zaczęłam je odbierać. Usłyszałam o oddaniu Matce Bożej i jakoś bardzo mocno mnie to poruszyło osobiście, że to jest taka najprostsza droga do Pana Boga przez Maryję, przez oddanie jej, przez zawierzenie jej. Zaczęłam patrzeć na prymasa, jak on postępuje, co on mówi, czy, no tak może powiem niezbyt ładnie, chciałam sprawdzić, jak to jest w jego życiu. Wszędzie patrzyłam na niego pod tym kątem, czy on szanuje człowieka. I zauważyłam, że umie słuchać człowieka. Zauważyłam, że wstaje, kiedy do jego pomieszczenia, w którym jest, wchodzi kobieta, nawet jeśli jest to bardzo młoda kobieta. Zobaczyłam, że uczy dziękowania za wszystko. I powtarza, że za wszystko warto dziękować, że wdzięczność jest oznaką ludzi z dobrego kruszcu. To sprawiło wielką rewolucję w moim życiu. Zawierzenie Matce Najświętszej nie jest sprawą łatwą. Prymas też oddał się jej w więzieniu 8 grudnia 1953 roku, ale to wcale nie sprawiło, że wyszedł z tego więzienia, że miał jakieś lepsze warunki i dalej 3 lata jeszcze musiał odsiedzieć w tym więzieniu. I oddanie Matce Bożej sprawia, że przychodzą momenty trudne, w których człowiek musi zupełnie na nowo się odnaleźć, w których musi zupełnie na nowo zaufać Panu Bogu. Dla mnie i dla mojej rodziny takim wydarzeniem w które uważam, że przeżyliśmy dzięki właśnie temu zawierzeniu Matce Najświętszej, była tragiczna śmierć mojego brata w wypadku samochodowym. Miał 24 lata, narzeczoną, plany, kończył studia. Wtedy to nauczanie księdza prymasa i jego osobista postawa relacji do Matki Najświętszej, właśnie tego zawierzenia jej na przepadłe, pomogła przetrwać i mnie, i całej mojej rodzinie, rodzicom, aby nie zamknąć się na Pana Boga, nie pytać, dlaczego nas to spotkało, tylko przyjąć to z zaufaniem, że Bóg wie, co robi. I jeśli takie doświadczenie dopuścił, to widocznie ono było potrzebne.
Prymas Stefan kardynał Wyszyński od początku swojej posługi zabiegał o rodzinę. O rodzinę zdrową, opartą na sakramencie małżeństwa, rodzinę, która będzie budowała w przyszłości naród, która buduje nowych, nowych obywateli. Do tego też powołał w roku 1952 rodzinę rodzin. Duszpasterstwo, które opiekowało się rodzinami, które budowało ich w miłości wzajemnej, w miłości małżeńskiej, w miłości rodzicielskiej, ale także służyło pomocy takim rodzinom.
Dziękuję bardzo prymasowi za to, że uczył mnie takiego całkowitego zawierzenia swojego życia Maryi. Dzięki temu ja zwróciłam się wprost do Matki Bożej o dobrego męża. Poszłam też w tej intencji tę pielgrzymkę do Częstochowy i podczas tej pielgrzymki poznałam mojego męża. No, jest to na pewno dobry orędownik ludzi młodych w tych sprawach sercowych, bo bardzo dużo z nas, spośród naszych przyjaciół właśnie poznało się, czy to na pielgrzymce Częstochowy, czy też w grupie Rodziny Rodzin, tak naprawdę realizując swoje powołanie jako wychowawcy młodzieży i dzieci, spotykając się na kursach, dając coś z siebie drugiemu człowiekowi. I widzę, że on po prostu ukierunkowuje nas na to, żeby szukać czegoś głębiej, czegoś wyżej. I nie poprzestawać na takiej zwykłej codzienności, tylko szukać obecności Maryi, znaków Bożego prowadzenia w naszym życiu. Dla mnie taką perełką, czymś bardzo cennym jest ten program ABC Społecznej Krucjaty Miłości. Te wskazania są tak konkretne, są tak wymiernie przekładają się na życie, Po prostu odnoszą się do codziennych sytuacji z mojego życia i na przykład gdy ktoś wchodzi bardzo zdenerwowany do domu, czy to jest jedno z moich czwórki dzieci, czy też mąż, który długo stał w korkach i naprawdę nie jeden kierowca mu zajechał tam drogę i ma prawo być zdenerwowany, to te wskazania na przykład, w szczególności to rozmawiaj z każdym językiem miłości, nie podnoś głosu, nie przeklinaj, nie rób przykrości, nie wyciskaj łez, uspokajaj i okazuj dobroć. To te wskazania są takie konkretne, one mi pomagają właśnie zachować spokój. Dlatego, że ja też nie jestem najspokojniejszą osobą na świecie i takie, można powiedzieć, braterskie upomnienie, nie podnoś głosu, uspokajaj innych, okazuj dobroć, to tak naprawdę w pewnym sensie polepszyło i uratowało moje relacje w domu, dlatego że chcę być tą mamą, która jest kochana, spokojna, która jest tak jak Maryja, wprowadza pokój, jest też pokorna, potrafi przejść przez trudne sytuacje z zaufaniem i nie czyni awantur. Staram się jak najbardziej, nie zawsze to oczywiście wychodzi, ale staram się jak najbardziej wcielać w życie te słowa.
Dzięki nauczaniu prymasa Wyszyńskiego, dzięki temu, że cały czas próbuję to wdrożyć w moje życie, mam szczęśliwą rodzinę. Mimo różnych trudności żyjemy z mężem już 26 lat, mamy cudowne dzieci, mamy rodziców, z którymi mamy silne relacje, no i liczymy na to, że kiedyś będziemy też szczęśliwymi dziadkami.
Prymas powiedział, że czas to miłość, a nie pieniądz. Bardzo mocno to czuję i tego doświadczam. Zawsze dla nas było ważniejsze to, żeby być razem ze sobą, żeby być też razem z dziećmi, być z innymi ludźmi niż pieniądze.
Przyniosło to efekty, bo myślę, że ten czas poświęcony zamiast siedzenia nie wiadomo do której w pracy, czas poświęcony żonie i dzieciom w tej chwili procentuje relacjami, jakie są między nami. Zawsze warto być niż mieć.
Młodzieży stawiał wysokie wymagania. Brzmią mi w uszach jeszcze słowa, które mówił do młodzieży w 1966 roku. Musicie być jak orły, które nie boją się żadnej przepaści, które latają wysoko, które mają orli wzrok i orle serce. I tłumaczył, co to znaczy.
Że trzeba mierzyć wysoko, że trzeba patrzeć głęboko, nie powierzchownie, tylko docierając do sedna sprawy, do prawdy, że trzeba mieć dobre serce, które swoją dobrocią ogarnia wszystkich ludzi. Młodzież była dla niego bardzo ważna. Była przyszłością narodu i on to nieustannie młodym ludziom powtarzał. Jesteście naszą przyszłością.
ABC Społecznej Krucjaty Miłości. Kardynał Stefan Wyszyński. Szanuj każdego człowieka, bo Chrystus w nim żyje. Bądź wrażliwy na drugiego człowieka, twojego brata. Myśl dobrze o wszystkich, nie myśl źle o nikim. Staraj się nawet w najgorszym znaleźć coś dobrego. Mów zawsze życzliwie o drugich, nie mów źle o bliźnich. Napraw krzywdę wyrządzoną słowem. Nie czyń rozdźwięku między ludźmi. Rozmawiaj z każdym językiem miłości. Nie podnoś głosu, nie przeklinaj, nie rób przykrości, nie wyciskaj łez. Uspokajaj i okazuj dobroć. Przebaczaj wszystko. Wszystkim. Nie chowaj w sercu urazy. Zawsze pierwszy wyciągnij rękę do zgody. Działaj zawsze na korzyść bliźniego. Czyń dobrze każdemu, jakbyś pragnął, aby tobie tak czyniono. Nie myśl o tym, co tobie jest kto winien, ale co ty jesteś winien innym. Czynnie współczuj w cierpieniu, chętnie spiesz z pociechą, radą, pomocą, sercem. Pracuj rzetelnie, bo z owoców twej pracy korzystają inni, jak ty korzystasz z pracy drugich. Włącz się w społeczną pomoc bliźnim, otwórz się ku ubogim i chorym, użyczaj ze swego. Staraj się dostrzec potrzebujących wokół siebie. Módl się za wszystkich, nawet za nieprzyjaciół.